You're unbelievable.
Rusza Festiwal to nowość we wrocławskiej ofercie kulturalnej. Możemy doświadczyć teoretycznie i praktycznie zajęć związanych z umiejętnością rozwijania ruchu z tańcem współczesnym. Zapraszam na relacje z wydarzenia. Rusza Festiwal. Tak naprawdę to festiwal, który przeszedł transformację, bo to, że organizatorzy tego festiwalu, czyli między innymi ty, poruszacie temat tańca we Wrocławiu, to nie nowość, bo od dwa tysiące dziesiątego roku zajmujecie się tematem. Jak to wygląda?
Wcześniej to był festiwal, który nazywał się Cyrkulacje Zjednoczone Stany Tańca, natomiast jakby przez to, że też troszeczkę zmieniliśmy kierunek, ponieważ wcześniej zajmowaliśmy się tylko i wyłącznie warsztatami i, i jakby chcieliśmy, chcieliśmy pójść z tematem troszeczkę głębiej i troszeczkę dalej. Dlatego wymyśliliśmy sobie performera, czyli jakby bazą dalej jest taniec, natomiast rozszerzamy się na zajęcia właśnie performatywne i, i chcieliśmy postawić naszy, naszych uczestników w takiej sytuacji, kiedy przyjeżdżam na festiwal, tańczę, kręcę filmy swoje promocyjne o tańcu, a jednocześnie mam też zajęcia z wokalu. Dlatego jakby właśnie wszystko, wszystko chcieliśmy zawrzeć w tych kilku dniach i mam nadzieję, że nam się to udało.
Mamy pięć bloków i wiele nazwisk, które dla osób, które są zaznajomione z tematem, mówią wiele.
Przygotowaliśmy pięć boksów, boksów, czyli jakby my nie chcieliśmy powielać nazw takich jak ścieżka czy coaching, ale to jest jakby ta sama zasada, czyli uczestnik zapisując się na, na boks przez wiele godzin dziennie, przez pięć na przykład dni pracuje z jednym nauczycielem, w związku z tym ma jakby warsztat odbiera bardzo głęboko i więcej rzeczy zbiera. Pierwszy boks to był Room Performance, czyli tutaj mieliśmy postawionego performera jako właśnie zajęcia, zajęcia z Martą Ziółek, które dalej trwają. Wcześniej mieliśmy też zajęcia z, z Dite Berkeley i to były zajęcia, które jakby uruchamiały ciało przez głos. Drugi boks to był boks, wciąż trwa boks Ścieżka Przyjemności z Teatrem Dada i tu mamy teatr Dada von Bzdúlow, jeden z najlepszych teatrów w Polsce. Trzy duże nazwiska: Leszek Bzdyl, Katarzyna Chmielewska, Anna Steller. Boks trzeci, który zakończyliśmy wczoraj, to był boks Choreografia i Instynkt z Marysią Stokłosą. Tu bardzo dużo właśnie choreograficznych, ale też dużo zadań improwizacyjnych.
Czyli uczyliśmy się narzędzi improwizacji, tego jak tancerz ma sobie poradzić jakby na scenie z wyrazem scenicznym. Czwarty boks otworzyliśmy dzisiaj, poniedziałek. To jest boks lekcje otwarte. I tu zaprosiliśmy kilku, kilku nauczycieli, którzy prowadzą jakby swoje regularne zajęcia na naszym festiwalu, czyli jakby w technikach, w których oni się czują dobrze. I mamy Witka, mamy tutaj Witka Jurewicza, Anię Steller i Rada, Natalię Iwaniec. Także każdy z nich przyjeżdża ze swoją, ze swoją techniką i proponuje tutaj różne zajęcia. I to są zajęcia, na które mogą, może przyjść absolutnie każdy, nawet, nawet jeżeli ma ochotę przyjść na przykład na jedną lekcję. Boks bardzo otwarty, bardziej nastawiony na to, żeby ludzie spotkali tych nauczycieli, zobaczyli, co mają do zaproponowania, a jednocześnie ćwiczyli technikę. Boks piąty, czyli zamknięcie tego wszystkiego, technik i tak dalej. I przez pierwsze dwa dni były to zajęcia ze światła scenicznego, czyli jakby aktor, tancerz, performer mógł się nauczyć, jak wykorzystuje się światło w swoich, w swoich, w swoich dziełach, w swoich sytuacjach. Natomiast jeszcze dzisiaj i jutro mamy zajęcia z film montaż, czyli jak jako taki młody, zapowiadający się artysta nakręcić swój na przykład filmik promocyjny.
Like we were moving today with the shake, that we want to move the space around our body. This is the same moment, but we're just moving from side to side. It's really like I want to move the air, move the air, but my arms are not moving. Five, six, seven, eight. One, two, three, four, five, six, seven, eight.
To, co powiedziałaś, to nie wszystko, bo to jest to, co dzieje się w ciągu dnia, a wieczorami jeszcze są e, dodatkowe e, aktywności, które przygotowaliście dla uczestników festiwalu. Cóż to?
Tak, dokładnie. Jakby drugi tor festiwalu to są imprezy towarzyszące, które, które, na które jakby zapraszamy wszystkich, nie tylko, nie tylko tych, którzy przyszli, nie, nie tylko tych, którzy przyjechali potańczyć, ale o, oczywiście uczestników też zapraszamy, wiadomo. <laughs> Ale to jest też taka impreza też dla ludzi z miasta, tak? Dla, dla, dla każdego, kto jakby zobaczył, przeczytał, spodobało się i ma ochotę e, jakby partycypować w tym wszystkim, co, co prezentujemy. I tutaj mieliśmy szereg wydarzeń towarzyszących, od, od wystawy fotografii po instalacje związane z artystami, nie tylko tancerzami, ale też artystami z Akademii Sztuk Pięknych. Mieliśmy pokazy filmów, mieliśmy film Trash, który był na, na festiwalu T-Mobile Nowe Horyzonty. Mieliśmy też przegląd filmów od uczestników, czyli zaprosiliśmy naszych uczestników do tego, żeby nadsyłali nam swoje filmiki promocyjne. Z nich wybraliśmy kilkanaście filmów, które, które były puszczane na festiwalu. Natomiast przed nami dzisiaj dwa wspaniałe spektakle. Czy filozof może mówić o tańcu? Witek Jurewicz i Juliusz Grzybowski oraz Solo o końcu choreografii, o ile dobrze pamiętam, Marty Ziółek. Oba spektakle, wydaje mi się, że nie da się ich przewidzieć, ponieważ Witek i Julek, jest to spektakl improwizowany, w związku z tym każdy prawdopodobnie spektakl jest troszeczkę inny. Natomiast Marta Ziółek specjalnie na nasz festiwal, czyli mamy oficjalną światową premierę, <laughs> przygotowała swoje solo.
Kiedy tak opowiadasz o tym, jak wygląda program festiwalu, to wyobrażam sobie, że przygotowanie takiego programu to jest ponad rok pracy.
Nie zajęło nam to rok, ale pewnie też dlatego, że po prostu obracamy się w tym, w tym temacie. I myślę, że dokładnie wiedziałyśmy, czego chcemy. Ale rzeczywiście ostatnie pół roku to jest bardzo intensywny, intensywny czas, bardzo też napięty. Podejrzewam, że gdybyśmy miały rok, to nie byłoby... Aczkolwiek wydaje mi się, że wszyscy są bardzo zadowoleni. Też sama jako organizator czuję, że po prostu jest to czas pełen znaczenia.
And I would love to hear everybody together ten times, or Hail Mary or O Boże. Ready? We'll go for the O Boże. O Boże. O Boże.
A dlaczego ty zajęłaś się ze swojej własnej, prywatnej perspektywy? Dlaczego zajęłaś się tworzeniem takiego festiwalu?
Jak się okazuje, jest to zupełnie, na początku wydawało się zupełnie, zupełnie, zupełnie egoistyczne, ponieważ ja po prostu tańczyłam sobie we Wrocławiu, byłam tancerką i, i tak strasznie mi brakowało tego, że we Wrocławiu, że zawsze jak jest jakiś fajny warsztat właśnie z, z super wykładowcami, tancerzami, to ja gdzieś muszę jechać. W związku z tym postanowiłam, że tak jakby, że no to jest niefajne, że Wrocław jako prężne, wielkie miasto nie ma swojego festiwalu tańca. Więc tak to się zaczęło. Zaczęło się po prostu od organizowania krótkich warsztatów, dwudniowych, trzydniowych, potem pięciodniowych, e, zapraszania na warsztaty coraz większą ilość instruktorów i potem właśnie padł pomysł na stworzenie fundacji, która będzie się zajmowała właśnie dużym festiwalem, która będzie składała wnioski o dofinansowania na festiwal i tak właśnie tak to się potoczyło dalej. Myślę, że teraz już machina jest na tyle uruchomiona, że niektóre sytuacje się po prostu wydarzają, dlatego, dlatego już też właściwie nie pamiętam, jak to, jak to, jak to, jak to jest.
Mhm.
Wiem, że po prostu jak jest jakiś pomysł, to trzeba go, trzeba go po prostu powiedzieć, a potem go zrobić.
Czy już zaczynacie pracę nad kolejnym, kolejną edycją festiwal Rusza, Rusza Festiwal?
Na pewno już się pojawiło kilka pomysłów, co, co w którą stronę rozszerzyć w przyszłym roku. E, pomysły tak, pomysły zapisujemy i oczywiście będziemy, będziemy dyskutować na, na ten temat. Natomiast myślę, że najpierw zamkniemy festiwal, <laughs> potem troszeczkę posprzątamy po nim, odpoczniemy <laughs> i dopiero potem będziemy się zastanawiać, co rzeczywiście będzie w przyszłym roku na festiwalu.
Mhm.
You're unbelievable. You're unbelievable.